Wiele naszych wizyt u lekarza, by ich było jak najmniej, to diagnoza stawiana w oparciu o pomiar ciśnienia albo temperatury. I ważna rzecz, bo tutaj nie ma żartów, aby temperaturę za każdym razem zmierzyć dokładnie. Za każdym razem to czasami kilka razy w ciągu dnia. Produkt medyczny, certyfikowany, który umożliwi Wam dokładny pomiar, nie w oparciu o kreski, nie w oparciu o termometr, gdzie tą temperaturę fizycznie trzeba zbić i nie wszyscy potrafią, ani dziecko tego nie zrobi, czasami i starsze osoby mogą mieć problem. Tylko w oparciu o elektroniczny pomiar podczerwieni. Uwaga! Termometr, który nawet nie wygląda jak termometr, zasilany bateryjnie, dzięki któremu w każdej chwili zmierzycie bardzo dokładnie, bo tego typu termometry mogą być używane w przychodniach i w szpitalach. A pomiar odbywa się w jaki sposób? Po prostu nie dotykając, czyli bezdotykowo, co jest może w przypadku panującej pandemii bardzo ważne. Proszę bardzo, trzydzieści sześć i pół stopnia, trzydzieści sześć i trzy, w zależności od części ciała, będzie podawał z wystarczającą dokładnością. Czasami takich pomiarów trzeba dokonać kilka razy w ciągu dnia, aby mieć pewność co do przebiegu naszej choroby. Wygląda też tak, bym powiedział, nie szpitalnie, czyli może leżeć w domu pod ręką, aby w każdej chwili, bez konieczności tak zwanego zbijania tej poprzednio mierzonej temperatury, dokonać pomiaru. E, bardzo ważna rzecz, bezdotykowo, bardzo ważna rzecz, pomiar elektroniczny na zasadzie pomiaru podczerwieni. Możecie, nie przykładając do skóry, nie przykładając do skroni, dokonać, proszę bardzo, trzydzieści sześć i osiem. Czy to może coś oznaczać? Kwestia następnych pomiarów. Co jest ważne? Możecie bezdotykowo zmierzyć temperaturę, na przykład dziecku, nie budząc go. Termometr elektroniczny, produkt certyfikowany, medyczny z firmy Medivon.